Bywaj dziewczę zdrowe, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć wśród rodaków koła. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, i nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. I choć przyjdzie ścigać jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. Po cóż ta łza wokół, po cóż serca bicie? Tobie winien miłość, a ojczyźnie życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka, niepodległość Polski to twoja rywalka. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka, niepodległość Polski to twoja rywalka. Hej, strzelcy wraz nad nami orzeł biały, a przeciw nam śmiertelny stoi wróg. Wnet z naszych strzelb pioruny zagrzmią strzały, niech lotem kul kieruje Zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kulę bij głęboko, o ojcu W, bagnetów postrzał stal. Na ogół stron twój sukces bierz na oko, hej, baczność cel i w łeb lub serce pal. Hej, trąb, Hej trąb, strzelecka trąbo dal, a kuj, a rąb i łeb serce pal. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbo dal, a kuj, a rąb i łeb serce pal. Wzrósł liście gór, więc górą wiara strzelcy, masz w ręku broń, a w piersi święty żar. Hej, Moskwa tu, a nutrze tu wisielcy, a od naszych kul nie stroni gaśni car. Raz przecież już zabrzmiały trąby dźwięki, śni polska broń, jak stal głosu fal. Dziś złazi wał łzy matek i wdów jęki, hej, baczność cel i w łeb lub serce pan. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbo dal, a kuj, a rąb i w łeb lub serce pan. Hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbo dal, a kuj, a rąb i w łeb lub serce pan.
Jeszcze tu wczoraj słyszałem trzask, salwa jak poklask wielkiej dłoni. Był las, pochłonął znowu las. Kaski wysokie, kości i konie. Zda mi się, stoi tu jeszcze szereg, mur granatowy, strzały jak baty, czwartego pułku czapy i gwery i jak obłoki dymią armaty. Wisło, pamiętasz? Lesie, w twych kartach widzę ich, stoją, synowie powstań, w rozdartych bluzach, ziemią uparta, jak drzewa prości. W sercach rozwianych sukiem dwururek, rok sześćdziesiąty trzeci. Wiatr czas zawiewa. Miłość to życie, płatki ich oczu, płatki zamieci. Piasku, pamiętasz, że ziemio, pamiętasz, rzemień od broni ramię przecinał. Twarze, mundury jak popiół święty. Wnuków pamiętasz, światła godzinę?
Wzywam was, walczących z Moskalami, w bitwach pod Nową Wsią, Stoczkiem, Skałą, Ignacewem, Szklarami, Horkami, Kleczewem, zesłanych na katorgę za udział w powstaniu.
Stańcie do apelu!
To nie są wiersze, poematy i polonezy karmazynów. To Biblia, w której polskie światy z ojców przenoszą się na synów.
Dziady, Irydion, Pan Tadeusz lub Kordian. Policz owe dzieła i na pokoleń śpiew je przełóż. Co w nich ci zagra? Nie zginęła, dlatego żadnej skazy nie ma w Norwida twardym, dumnym łuku, pod którym przeszedł pogrzeb Bema i rytmem grzmiał jak w armat huku. Dlatego nie ma w tym fantazji, to nie poezja i dramaty. Cała Europa, trochę Azji, ach, jakże nasze polskie światy! Więc to nie wiersze ani słowa, relikwie marzeń i pamiątek. Tak jak w Genezis, tam się chowa naszych od Boga sił początek. Wystarczy zdjąć z nich znak symboli, jak okiennice z okien domu, a ujrzysz wszystko, co nas boli. Co kochasz, pieścisz po kryjomu. I w burzy, która śmiercią wieje, która porwała cię za młodu, zobaczysz wolność i nadzieję z tych ksiąg pielgrzymstwa i narodu.
Rozproszeni po wszem świecie, gnani w obce wojny, zgromadziliśmy się przecie w jedno kółko zbrojne. Marsz, marsz Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Wiosną zabrzmi trąba nasza, bo pałują konie. Sławą polskiego psałterza zabrzmią nasze bronie. Marsz, marsz Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz Polonia, nasz dzielny Przejdziem Litwę, przejdziem Wołyń, po pasie w Kijowie. Zimą przy węgierskim winie staniemy w Krakowie.
Miecze, los wybrany i przewalczone nasze lata, i nasza krew, i nasze rany. Polski cyrograf zapisany na wszystkiej ziemi tego świata. Sława i krzywda, cierpkie plony, z którymi siadasz dziś przed progiem i próżno patrzysz w wszystkie strony. Tułaczu, nisko pochylony przed swym ostatnim sędzią, Bogiem. I niecofnięta nasza próba, jak wyjść nad klęsę, nad klęskę i bezdroża, i unieść w ręku broń cheruba, uderzać nią, gdzie zło i zguba, co nigdy zgubić nas nie może. Jak nadrzucany grad kamieni przez ślepą broń i sprzeniewierce, odkrzyknąć, żeśmy niezmożeni, że się nie ugnie i nie zmieni pęknięte w piersi naszej serce. Jak wyjść nad rozpacz, wszystkie rany, nad ziemski czas i ruch zegara i czytać z wieków los wybrany. Polski cyrograf zapisany, że śmierć nie wieczna, wieczna wiara.
Mielec i rejon mielecki zaznaczyły swoje miejsce w dziejach narodowego zrywu w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku. Co najmniej dwustu mieszkańców miasta i rejonu zaangażowało się wówczas w walkę o wolność. Tu tworzyły się du- trzy duże partie powstańcze, które następnie wyruszyły do walki w Królestwie Polskim. Pięćdziesięciu dziewięciu powstańców, najdzielniejszych z dzielnych, zostało odznaczonym krzyżem Virtuti Militari już w niepodległej Polsce.
Wołam wszystkich, znanych z imienia i bezimiennych Polaków, którym nie był dany powrót do kraju ojczystego, których ślady zawiał śnieżny wiatr północy, a których prochy do dziś kryje niezmierzona ziemia ich cierpienia i śmierci.
Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci!
W ugodnej pustce jałowizny będziemy razem niemieć do nut. Kto się zapatrzył w tamte strony, gdzie dotąd niebo nocą ciemną od luny drży nieugaszonej. Niech w noc tę głębiej idzie ze mną. Komu się śnią włóczone kości, przez psy na polach, gdzie rozpaczą brzozy odarte jeszcze płaczą. Niech mi to wyzna w samotności, bo z mgieł jesiennych przez ścierniska w badylach perzu kłębem pnączy szept jakiś z trudem się przeciska i w samo serce w krew się sączy.
Bo nie ma ziemi wybieranej, jest tylko ziemia przeznaczona. Ze wszystkich bogactw cztery ściany, z całego świata tamta strona.
I do bezmyślenia, i do tych, którzy mają tak za tak, nie za nie. Bez światłocienia, tęskno mi, Panie. Tęskno mi ówdzie, któż o mnie stoi. I tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej, tęskno mi, Panie.
Pytali się nas na świecie, o co się tak Polacy bijecie?
O wiatr od Tatr, o każdą kroplę własnych rzek i o cień od drzew, i o Bałtyku chłodny brzeg. I o piosenkę, co w lesie echo za nami niesie.
Pytali się nas na świecie, o co się tak Polacy bijecie?
O lśnienie gwiazd, o wolność naszych własnych dróg, o spokój gniazd i każdy chatyński próg. I o piosenkę, co w lesie, co echo za nami niesie.
Pytali się nas na świecie, o co się tak Polacy bijecie?
O błękit nieba, o naszych ojców stopy ślad, o własny chleb i o ten nowy, lepszy świat. I o piosenkę w lesie, co echo za nami poniesie.
Dzisiaj choć poranek świta, czy pozwoli panna Krysia, młody ułan pyta. I tak długo błaga, prosi, gościa z polskiej ziemi. W pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi. W pierwszą parę ją unosi, a sto par za niemi. On coś panie szepce w uszko i ostrogą dzwoni. Panie tucze się serduszko i liczko się płoni. Cyc serduszko nie policzka, bo nie stały. O pół mili rwie potyczka, słychać pierwsze strzały. O pół mili rwie potyczka, słychać pierwsze strzały.
Słychać strzały głos pobudki, dalej na koń góra. Lube dziewczę porzuć smutki, zatańczymy Mazura. Jeszcze jeden krok dookoła, jeden uścisk bratni. Trąba budzi na koń woła, Mazur to ostatni. Trąba budzi na koń woła, Mazur to ostatni.
Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie. Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z Ciebie, cały do Ciebie, Ojczyzno, należę. Twych wielkich mężów przykład doskonały, Twych bohaterów wielbię święte kości. Wierzę w Twą przyszłość pełnej wielkiej chwały, potęgi, dobra i sprawiedliwości. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod Twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych niż Twoje i większej chluby niż być Polakiem. Jestem jak żołnierz na wszystko gotowy i jak w ojczyźnie, tak i w obcym kraju czuwam i strzegę skarbu polskiej mowy, polskiego ducha, polskiego zwyczaju. Z narodem polskim na zawsze związany, o każdej chwili to samo z nim czuję. Do wspólnej, wielkiej przyszłości wezwany, wszystkim Polakom braterstwo ślubuję.
Polacy w drodze do niepodległości stoczyli wiele bitew, przelali morze krwi. Na ołtarzu ojczyzny składali swoje młode życie. Nie możemy o nich zapomnieć. Jeżeli zapomnę o nich, Ty, Boże na niebie, zapomnij o mnie.
Zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierza Czas. Dziś pozostał ognisty dróg przebytych burz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o swój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad, wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkich pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.